Ludzie nie wyróżniają się największą siłą, szybkością ani rozmiarem. Co zatem sprawia, że są tak wyjątkowo przerażający? Początkowo wydawało mi się, że to wynika z ich inteligencji. Jednak po dokładniejszym zbadaniu ludzkiej natury i historii ich działań, okazuje się, że prawdziwa groza tkwi znacznie głębiej. Spójrzmy choćby na pradawnych ludzi. Wykorzystywali oni wytrwałe polowanie. Technikę polegającą na nieustannym śledzeniu ofiary tak długo, aż ta była zmuszona się poddać. Dlaczego to działało? Otóż ludzie, dzięki swoim dwóm nogom, są doskonale przystosowani do biegania. Ich ciała chłodzą się poprzez intensywne pocenie, co pozwala im kontynuować wysiłek znacznie dłużej niż większości zwierząt. Dzięki temu człowiek potrafił przetrwać w warunkach, które dla innych gatunków były nie do wytrzymania. W dodatku ludzie są wszystkożerni, co oznacza, że mogą czerpać energię z bardzo różnych źródeł pożywienia. Jeśli jednak zabraknie jedzenia, ich organizm potrafi wykorzystać zgromadzony tłuszcz jako rezerwę energii. To właśnie ta zdolność do adaptacji i determinacji czyni ludzi tak unikalnymi w świecie przyrody. Jednak konsekwencje tego są często przerażające. Kiedy zwierzę pada ofiarą wytrwałego polowania, zwykle w końcu po prostu się poddaje. Zwycięża nie człowiek jako jednostka, ale jego niezłomność, wytrwałość, która sprawia, że ofiara nie ma już sił, by uciekać. Ale to nie jedyny przykład ludzkiej wytrzymałości i determinacji. Z biegiem czasu ludzie zaczęli wykraczać daleko poza granice przetrwania. Rozwinęli się od czasów używania prymitywnych narzędzi do tworzenia niezwykle zaawansowanych technologii. Jednak jednocześnie ten rozwój ujawnił mroczne strony człowieczeństwa. Ludzie zaczęli stosować swoją wytrwałość i intelekt nie tylko do polowań, ale także do wzajemnych konfliktów i tworzenia masowych zniszczeń. Historia pełna jest przykładów takich okropności. Od starożytnych wojen po najbardziej tragiczne wydarzenia w nowożytnej historii, jak choćby wielkie ludobójstwa. Na przykład, gdyby doszło do inwazji istot spoza naszej planety, czy bylibyśmy gotowi? Być może to obcy nie byliby przygotowani na nas. Wyobraźmy sobie przybysza z kosmosu, który ląduje na Ziemi i spotyka gatunek zdolny do przekształcania surowców w broń masowego rażenia. Stworzeń, które są wystarczająco inteligentne, by dziedziczyć swoją planetę, ale także wystarczająco destrukcyjne, by unicestwić własne środowisko. Nasza determinacja może być dla obcych całkowicie niezrozumiała. Ludzka determinacja i zdolność do przetrwania są zaiste imponujące, ale to, co budzi prawdziwą grozę, to sposób, w jaki ludzie nieustannie rozwijają narzędzia do destrukcji. Wyobraźmy sobie koncepcję, która rzeczywiście była kiedyś rozważana. Wyrzutnie potężnych prętów wykonanych z gęstego metalu, takich jak wolfram, które spadają na cel z kosmosu.
Skutki byłyby równoważne uderzeniu bomb jądrowych, ale bez wybuchów promieniotwórczych. Wizja tych boskich prętów została ostatecznie odrzucona, ale nie z powodu ich brutalności, lecz z uwagi na koszty realizacji. To doskonale ilustruje, jak ludzkość traktuje technologię niszczenia, bardziej jako problem logistyczny niż moralny. Jednakże ludzie nie tylko niszczą, są także zdolni do ogromnego postępu i adaptacji. Na przestrzeni zaledwie dwustu lat ludzkość osiągnęła więcej niż przez tysiąclecia wcześniej. Jeszcze dwa wieki temu podróże kolejowe były nowością. sto dwadzieścia pięć lat temu nie istniały samoloty. siedemdziesiąt pięć lat temu człowiek jeszcze nie wyruszył w kosmos. A zaledwie trzydzieści pięć lat temu internet dopiero zaczynał się rozwijać. Dziś nie tylko opanowaliśmy loty kosmiczne i tworzymy zaawansowane sztuczne inteligencje, ale również opracowaliśmy metody ochrony przed potencjalnymi zagrożeniami z kosmosu. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym drugim roku misja kosmiczna zwana Strzałą osiągnęła coś niesamowitego. Udało się zmienić trajektorię asteroidy, która mogła stanowić zagrożenie dla Ziemi. Statek kosmiczny zderzył się z asteroidą z prędkością ponad dwudziestu tysięcy kilometrów na godzinę, zmieniając jej orbitę w sposób zauważalny. Był to pierwszy test zdolności ludzkości do aktywnej obrony swojej planety przed potencjalnymi katastrofami kosmicznymi. Jednak przestrzeń kosmiczna to wciąż tajemnicza i niedostępna granica, którą człowiek stara się przekroczyć. Wszechświat wydaje się nieskończenie wielki, a nasza obecność w nim tak mała. Mimo to nieustannie próbujemy. Chcemy nie tylko badać, ale również osiedlać się na innych planetach. Rozwijamy technologie, które pozwalają nam przekraczać granice tego, co wcześniej wydawało się niemożliwe. W pewnym momencie może się okazać, że niebo naprawdę przestanie być limitem. Jeśli ludzkość będzie kontynuować swój rozwój w tym tempie, nasz potencjał stanie się czymś, czego nawet wszechświat nie będzie w stanie zignorować. Najbardziej przerażającym aspektem człowieczeństwa nie są jednak nasze zdolności technologiczne ani determinacja. Tym, co nas wyróżnia i jednocześnie czyni wyjątkowo niebezpiecznymi, jest nasza nieugaszona ciekawość. Ludzkość ma niezaspokojoną potrzebę eksploracji i zdobywania tego, co nieodkryte. Wspinamy się na najwyższe góry. Nie dlatego, że jest to łatwe, ale właśnie dlatego, że jest trudne. Ryzykujemy życie, aby dotrzeć tam, gdzie nikt wcześniej nie był, by zobaczyć, co znajduje się za horyzontem. Nasza ciekawość wykracza daleko poza Ziemię. Wyruszamy w przestrzeń kosmiczną, ponieważ czujemy się zbyt ograniczeni na naszej własnej planecie. Odkrywamy, eksplorujemy i analizujemy każdy zakątek świata, starając się zrozumieć to, co nieznane. Dążymy do tego nawet wtedy, gdy wiąże się to z ogromnym ryzykiem lub kiedy rezultaty naszych działań mogą być nieprzewidywalne.
Gdyby obca cywilizacja trafiła na Ziemię, miałaby powody, by się nas bać. Nie dlatego, że jesteśmy najpotężniejsi, ale dlatego, że nasza ciekawość prowadzi nas do badania wszystkiego, co napotykamy bez względu na konsekwencje. Obce istoty, które mogłyby zostać przez nas odkryte, byłyby prawdopodobnie badane, analizowane, a ich tajemnice próbowano by rozwikłać, często bez skrupułów. Ludzie są bowiem istotami, które za wszelką cenę pragną posiąść wiedzę o otaczającym ich świecie. Wszystko, co robimy, jest napędzane przez tę pierwotną potrzebę zrozumienia. Ta nieposkromiona ciekawość prowadzi nas do tworzenia sztuki, eksploracji przestrzeni kosmicznej, rozwijania nauki i technologii, ale także do podejmowania działań, które mogą wydawać się okrutne lub nieracjonalne. Jesteśmy gatunkiem, który nieustannie zostawia po sobie ślady, pisząc swoją historię na kartach wszechświata. Ostatecznie ludzie są jednocześnie pełni sprzeczności, przerażający i piękni. Nasza zdolność do refleksji nad sobą i swoim miejscem we wszechświecie czyni nas wyjątkowymi, ale i obciążonymi. Jesteśmy zmuszeni mierzyć się z pustką i nieznanym, a mimo to kroczymy naprzód, nie bacząc na przeciwności losu. To właśnie ten upór sprawia, że jesteśmy wyjątkowi. Wszechświat może być ogromny i nieprzyjazny, ale ludzkość wciąż będzie się rozwijać, eksplorować i zostawiać po sobie ślad, bez względu na to, co napotka na swojej drodze.